Czy to wam nie przypomina bubble tea? Bo mi totalnie! Niestety albo stety nie są to prawdziwe napoje, ale są to najnowsze Barbie Pop Reveal. Kto z was chce zobaczyć, co jest w środku? Chcesz zobaczyć? To zostaw tutaj teraz szybko łapkę w górę, to zobaczysz, bo jak nie zostawisz łapki w górę, to nie zobaczysz. <laughs> Tym, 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 tym. Ej, nie no, to jest normalna butelka taka jak do picia, ale jaja. I tutaj zobaczcie, coś pływa normalnie u góry. Jakiś chyba glutek. <laughs> Jest tutaj też taka słomka, ona jest nawet y, tak ostro zakończona, no totalnie jak w bubble tea. I tutaj musimy chyba się nią, słuchajcie, wbić. Tak mi się wydaje, nie? Dobra, chwila prawdy, czy trafię? Czy trafię w dziurę? A! A! Ale popnęło. A czekajcie, nie przebiłam się jeszcze w kolejną warstwę. To uwaga, jeszcze raz. A, to wypływa normalnie, ale jaja, ale fajne. <laughs> Ale beka. Jeszcze zrobię shake it, shake it, żeby się wymieszało wszystko i wszystko dobrze spłynęło. Wow, ale ten glutek jest ładny. On nawet delikatnie, słuchajcie, błyszczy. Taki trochę jest metaliczny jakby, czy coś takiego. Ale dobra, glutku, proszę. A, spływaj tutaj cały. Patrzcie, jak się rozciąga. Już myślałam, że na ziemię. <laughs> No i tutaj, jak widzicie, jest pełno przeróżnych niespodzianek. Nawet są jakieś y, ala kostki lodu, więc idziemy to wszystko otworzyć. Glutek sobie spłynął już tutaj na sam dół, więc wyciągniemy go na końcu. Jak sami widzicie, glutka trochę tutaj zostało jeszcze <laughs> na tych opakowaniach, ale to sobie damy radę. I co my tutaj mamy? O, zwierzątko! To jest chyba jakiś piesek, taki nawet z kiteczką u góry, <laughs> jak Porto. <laughs> O, i to można chyba na długopis sobie włożyć. To największe opakowanie to na pewno jest lalka, więc na razie sobie ją zostawmy. I tutaj widzicie, mamy te niby takie kostki lodu i tutaj zobaczcie, też są jakieś rzeczy. Mamy super wrotki. Możecie napisać, czy wolicie jeździć na wrotkach, czy na rolkach. Jest też miniaturowy napój dla naszej lalki. No i jak sami widzicie, wszystko tutaj jest w kolorach y, fioletowych, no bo właśnie to jest y, lalencja o smaku winogronowym. <laughs> Dobra, chyba czas wyciągnąć tą lalkę, ale czekajcie, chciałabym tego glutka tutaj jak najwięcej zostawić w tym kubeczku. O, no odklej się, odklej się. Oh my god! Co to jest? A to są jej kolana! O matko, ona tu jest jakoś tak dziwnie złożona. Oh my god, ale cię połamali w tym pudełku. Ale zobaczcie, im się wszystkie stawy ruszają. O, to bardzo miło. Tutaj zobaczcie na policzku, ona też ma małe winogrono. A jakie w ogóle włosy ma ładne. Ulala. Ale trzeba by było jeszcze koleżankę ubrać. Obstawiam, że ubranko jest tutaj. W tej ostatniej... O nie, ale mi chlusnęło na, na dłoń! Oh my god! Widzicie tutaj tego glutka? On jest taki właśnie delikatnie jakby, no nie wiem, metaliczny. To nie jest brokat, tylko właśnie bardziej taki odcień metaliczny. Halo, pomocy! Potrzebuję trzeciej ręki! <laughs> Jak ja mam to wyciągnąć? Jesus, czekajcie. Ej, naprawdę potrzebuję trzeciej ręki. Czy ktoś ma na zbyciu trzecią rękę? Może komuś jest niepotrzebna. A to? Co to jest? To jest jakiś naszyjnik z winogron? Czy, nie wiem, poduszka pod tyłek? Powiem wam, że ja mam bardzo podobną poduszkę w samochodzie. Taką właśnie z dziurą, bo mnie boli kość ogonowa. No wiecie, starość, <laughs> nie radość, no nie? <laughs> Winogronowa Barbie już gotowa i powiem wam, im się tak dłużej przypatruję, tym bardziej mi się ona podoba. W sensie bardzo ma ładną twarz, fajny ma kolor na tych ustach i przepiękne ma te włosy, takie bardzo długie i proste. Ona tu jeszcze, o widzicie, ma te wrotki, więc sobie śmiga. Ogólnie trochę mi się przykro na to patrzy, bo za oknem u nas teraz tak zimno, a ona tak, tak wakacyjnie jakoś jest ubrana, nie? Trochę, trochę smutek, a u nas wakacje to kiedy wrócą? Halo? Czas na kolejny napój! Tym razem jest to chyba smak truskawkowo-cytrynowy. E, bym obstawiała, że to jest jakaś taka lemoniada, ale na pewno to musi przeczadersko smakować. No, truskawka i cytryna, przecież to musi być dobre. Tutaj mamy pokazane wszystkie lalki, które są w tej serii do zdobycia. No to tą teraz otworzyliśmy i będziemy otwierali chyba, o, tą tutaj u góry, a tą jeszcze, słuchajcie, otworzę na shortsie, bo też ją mam. I tutaj zobaczcie, mamy jeszcze właśnie pokazane, jakie są niespodzianki w środku. A, i te laleczki też mogą, zobaczcie, zmieniać yy, kolor, w sensie, no wiecie, zimna, ciepła woda. Wtedy się na przykład pokazuje jakiś makijaż, albo znikają tatuaże i tak dalej. Czy jesteście gotowi na zrobienie pół, pół? Ja jestem gotowa. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, pop! O, prawie nie trafiłam. Dobra, jeszcze trzeba się przez drugą warstwę przebić.
Trochę tutaj słomką podziabdziać, żeby glutek zaczął o, spływać. No dobra, ale może teraz ja bym chciała, słuchajcie, o, tego glutka całego sobie szybko złapać do rąk. O, bo przecież tak też można się bawić, no nie? Uuu, jaki ładny, różowy. Chodź tu, glucie, wyciągnę cię stąd. W ogóle bardzo dużo tu jest tego gluta, <laughs> powiem wam. Naprawdę mega dużo. Zobaczcie, aż ciężko jest to w dłoni trzymać. O, wypływa! Wypływa, Jesus, ratunku! Mm, ale to jest fajna zabawa. I bardzo ładnie się, słuchajcie, też od rąk odkleja, no nie? To zobaczmy, co dostaniemy tym razem. Oho, widzę, że kolejne były już tam wrotki, czyli chyba wszystkie te lalki będą miały wrotki. Albo jakoś tak mi się to przypadkowo trafiło, że obie będą miały wrotki. Może inne lalki mają na przykład rolki, no nie? Czy tutaj będzie zwierzątko? Ciekawe, jakie teraz dostaniemy. To jest kolejny piesek. W ogóle one są mega śmieszne, bo są takie okrągłe. <laughs> Ale to jest chyba jakiś, wiecie, nie wiem, chihuahua albo jakiś pinczer, latrelek czy coś takiego, tak mi pasuje. Teraz wygrzebmy tutaj, o, całkiem tą z dołu. O nie! O nie, przewróciła mi się tamta, no nie. O, i ta, zobaczcie, znowu tutaj taką poduszkę. Znowu są e, krótkie gacie, tym razem w truskawki i cytrynki. Powiem wam, że ja bardzo lubię pić na przykład właśnie wodę z samą cytryną. Mega to uwielbiam, szczególnie jak są właśnie upały, to jest to, nie wiem, taki no najlepszy napój ever. Ja po prostu nie lubię zbytnio słodkich e, napoi pić, tylko właśnie bardziej kwaśne. O, i czekajcie! Ona pachnie truskawką! A czekajcie, a ta też pachniała? Ej, rzeczywiście, ta też pachnie winogronem, tylko ta delik- tak słabiej, a tą to normalnie jak wyciągnęłam, to od razu poczułam truskawkę. Ona ma włosy w kolorze takiej truskawkowej śmietanki. Lala już cała ubrana, gotowa. Możecie też napisać w komentarzach, która wam się bardziej podoba. Albo nie, napiszcie, co po prostu bardziej wolicie jeść. Czy winogrona, czy truskawki. I ja, słuchajcie, idę ją jeszcze zaraz tutaj y, zmoczyć wodą, albo ciepłą, albo zimną, bo ponoć im się też kolor włosów zmienia, wiecie? Pasemko jakieś. Dobra, słuchajcie, troszeczkę się tu rozpędziłam. O nie, pokazało się już z powrotem. Y, jednak ciepłą wodą jak zrobiłam, to po prostu znikł tutaj jej makijaż. E, I znikło to pasemko. I tutaj widzicie, ona, o, już, już trochę te usta odzyskują kolor. O, i widzicie, tutaj znikł też ten tatuaż, czyli za pomocą zimnej wody pokazują się rzeczy, a kiedy używamy ciepłej, to znikają! Znikają tak jak znikam i ja! Dziękuję bardzo za oglądanie odcinka, pa, pa!